Kolejny piękny dzień.
Że też się pani chciało fatygować. N N. Znaleźli ją na brzegu.
Przyczyna?
Tępe narzędzie.
Kto ci to zrobił? Niby wpadłam na trop, ale czuję, że źle się do tego zabieram.
Serio ciągle o tym myślisz? Tej wiedźmy już tu nie ma, ale uwięziła cię w nieźle pokręconej klątwie. Wyleź z tej dziury.
Tęsknię do starych czasów. Pozbawiła mnie całej mojej mocy, ale pokonam ją jeszcze raz. No to drużyna w komplecie. Komu w drogę, co? Pójdę drogą czarownic.
To bilet na tamten świat.
Chodź ze mną.
Jaka zdrowa na umyśle czarownica dołączy do sabatu Agaty Harkness?
Jakby co, to chore umysłowo też chętnie przyjmę.
Słoneczko, wszystko gra? O, matko jedyna! A ta co znowu? Gdzie ona idzie?